Cześć! W tym krótkim materiale chciałem Ci przedstawić, jak pomagam małym i średnim firmom zdobywać więcej klientów dzięki marketingowi w social mediach. Przejdźmy teraz do konkretnej historii mojego klienta. 131 potencjalnych klientów pozyskanych w 30 dni dla firmy usługowej. Wszystko dzięki reklamie w social mediach i odpowiedniej strategii działania. Studio projektowania wnętrz AP DiZAJN. Kim był klient? Klientem był pan Piotr Górski, czyli właściciel studia projektowania wnętrz tutaj AP DiZAJN z Trójmiasta. Pan Piotr i jego zespół architektów od lat realizują projekty wnętrz, a klientów pozyskiwali głównie z poleceń. Gdy zgłosił się do mnie, mieli jasno sprecyzowany cel, czyli tak naprawdę chcieli rozwijać markę, docierać do nowych odbiorców i wprowadzić systematyczny sposób pozyskiwania nowych klientów niezależny od rekomendacji. Współpracę rozpoczęliśmy w styczniu 2023 roku. Moim zadaniem było pozyskanie potencjalnych klientów zainteresowanych usługami studia oraz wsparcie zespołu w całym procesie, od reklamy po instrukcję tutaj kontaktu z klientem. W opisie oczywiście będzie tutaj link do tego wpisu blogowego, będzie można się zapoznać ze wszystkimi materiałami, również z opinią pana Piotra. Z czym mierzył się tutaj pan Piotr? Nie mieli stałego napływu nowych klientów, działali głównie z polecenia. Większość działań reklamowych w przeszłości nie przyniosła zadowalających efektów. Chcieli skalować biznes, ale nie posiadali wypracowanego procesu napływu nowych osób, które po prostu mogą być zainteresowane ich ofertą. Potrzebowali uporządkować sposób kontaktu i prezentacji oferty tutaj z klientami. Nie mieli dużego doświadczenia w prowadzeniu płatnych reklam i obsłudze zainteresowanych osób z reklamy. Co zrobiłem? Zaproponowałem kampanię reklamową na Facebooku i Instagramie skierowaną do właścicieli mieszkań i domów w Trójmieście, którzy poszukują wsparcia w projektowaniu wnętrz i konsultacji projektowej. Stworzyłem pełny system pozyskiwania potencjalnych klientów, czyli tak naprawdę od samych treści reklamowych przez formularz kontaktowy po pliki i wszystkie instrukcje, które ułatwiły im kontakt z potencjalnymi klientami. Przeprowadziłem analizę oferty, wskazałem, co warto zmienić, uprościć i dopasować do języka grupy docelowej. Regularnie spotykaliśmy się online, aby analizować wyniki i dostosowywać działania. Takie spotkania były w formie konsultacji na Google Meet. Były one zazwyczaj raz w tygodniu. Zapewniłem pełne wsparcie w procesie sprzedaży, czyli przekazałem gotowy plan działania, pliki do zarządzania tutaj kontaktami z reklamy, tabele i schematy postępowania ze zainteresowanymi osobami z reklamy.
Też trzeba zaznaczyć, że z takimi osobami z reklamy trzeba się trochę inaczej kontaktować. Są to osoby, które nie mają po prostu wypracowanego zaufania do nas, widziały tylko naszą reklamę i po prostu trzeba te zaufanie zbudować. Przejdźmy teraz do rezultatu i efektu, który przyniosła ta współpraca. 131 kontaktów do potencjalnych klientów zainteresowanych usługami pana Piotra, pozyskanych w ciągu pierwszych 30 dni współpracy. Średni koszt pozyskania takiego kontaktu to 6 zł i 11 groszy. Łącznie wydaliśmy jedynie 800 zł, co daje tak naprawdę bardzo niski koszt względem potencjalnych przychodów z pozyskanych zleceń. Kilkanaście osób zapisanych go do kontaktów w przyszłości, tutaj w tabeli sprzedażowej, potwierdzonych tutaj przez pana Piotra. Kluczowymi elementami skuteczności kampanii okazała się tutaj sprawdzona strategia z bezpłatną konsultacją jako pierwszy krok. To rozwiązanie znacząco obniżyło nam koszt pozyskania kontaktu, czyli tej zainteresowanej osoby, zwiększyło zainteresowanie i jednocześnie pozwoliło utrzymać bardzo wysoką jakość kontaktów. Cały zespół wdrożył proces obsługi klientów i zyskał gotowe narzędzia do dalszego działania. Mamy tutaj również potwierdzenie tych statystyk z reklamy oraz takie przykłady, w jaki sposób te reklamy wyglądały. Czyli mamy tutaj tekst, grafika, która trafia do tych zainteresowanych osób i jakiś nagłówek. Dzięki połączeniu skutecznej kampanii reklamowej i wdrożeniu gotowego systemu sprzedaży, tutaj studio AP DiZAJN mogło rozpocząć proces pozyskiwania klientów na nowych zasadach, opartych na danych, a nie przypadkowych poleceniach. Ok, więc tak, dzięki za oglądanie do końca. Ja na co dzień pomagam małym i średnim firmom zdobywać więcej klientów dzięki tutaj reklamie i działaniu w social mediach. W ciągu ostatnich 5 lat współpracowałem z ponad 80 firmami z różnych branż i stworzyłem ponad 30 stron internetowych. Jeśli Ty również potrzebujesz takiego wsparcia jak pan Piotr, to kliknij w link w opisie, przejdź na moją stronę internetową i umów się na taką krótką 15-minutową rozmowę, podczas której zobaczę, czy jestem w stanie Ci pomóc. Więc co, dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, cześć.